Czołem bimbrownicy. Chciałem pokazać maszynkę, która teraz właśnie ściąga już końcówkę. Temperatura trochę podskoczyła, jest 76,9 stopni, czyli destylat, który teraz idzie, jest już destylatem, który nie nadaje się do picia, ponieważ ma, może tak powiem, zły zapach. I pójdzie jeszcze raz do ponownej destylacji. O, jak tutaj działa to wszystko. Proszę bardzo. Dzisiaj zapomniałem odkręcić wodę i trochę mi się destylat przygrzał. Ale następnym razem sobie narobię dużo lodu w lodówce i będzie to lepiej wyglądało. Dzisiaj zalewałem czereśnie. Zalałem sobie 4 słoiczki, no i trochę mi zostało. I chciałem Wam pokazać, jak robię whisky. Do whisky dodaję takich dębowych kawałeczków. Kupuję je na eBayu. To są gdzieś tam z Francji sprowadzane. I ona wtedy dostaje taki kolor whisky i smakuje tak jak dobra, taka porządna łycha. No właśnie wlewam mój destylacik. I tak za jakieś 2-3 dni ten dąb odda zapach swój. Odda tak samo kolor. Dobrze by było takiego dęba pójść gdzieś, jak ktoś ma wędzarnię, i go trochę podwędzić. Wtedy był naprawdę taki smoked whisky, taki bardzo dobry smak takich markowych trunków. Ale to zrobię następnym razem. Do zacieru użyłem cukier z trzciny cukrowej, ponieważ on tak bardziej, destylat bardziej rumem pachnie, nie pachnie tak burakiem, że tak powiem. I szybko się klaruje. O, nie wiem, czy to będzie widać, ale sklarował mi się bardzo szybko, także nie było problemu, nie jest mętny. Można go automatycznie wlewać i destylować. No i to na tyle.